Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Prawdziwi melomani, ci najprawdziwsi z najprawdziwszych, twierdzą, że warto pójść na każde jedno przedstawienie Nabucco tylko i wyłącznie po to, aby usłyszeć ją arię Va pensiero wykonywaną przez chór niewolników. Kojarzycie arię Va pensiero? Kto nie kojarzy, to trzeba sobie wygooglać po powrocie do domu i posłuchać, bo to jedna z bardziej poruszających arii chórowych w historii opery. Ale myślę, że to znają wszyscy. Wszyscy znają? Ktoś się do tego nie bawił w życiu? Ktoś do tego nie tańczył? Hit jest to pół roku starszy od pontyfikatu Jana Pawła drugiego, więc myślę, że wszyscy się zdążyli załapać. Dlaczego mówię o arii Va pensiero i dlaczego pozwoliłem sobie tak dość ekstrawagancko puścić fragment By the Rivers of Babylon niezapomnianego Boney M? Ano dlatego, że oba te utwory to jest dzisiejszy psalm. Aria Va pensiero bazuje na tekście psalmu, który dzisiaj usłyszeliśmy, a piosenka Boney M to jest po prostu ten psalm, tylko zaśpiewany tak, a nie inaczej.
Dlaczego sobie pozwalam mówić o arii Va pensiero i puszczać By the Rivers of Babylon? Bo najważniejsze pytanie tej liturgii, bo najważniejsze pytanie, jakie nam dzisiaj Słowo Boga przynosi, to jest pytanie, czy wierzymy w imię Jezusa Chrystusa? Czy ty wierzysz w imię Jezusa? Nikodemowi w Ewangelii dzisiaj Jezus mówi bardzo jasno, kto wierzy w imię Jezusa, ma życie wieczne. Kto nie wierzy, już został potępiony. Jak ma na imię Jezus? Co znaczy imię Jezus? Bóg zbawia. Bóg jest Zbawicielem. Bóg nie przyszedł ci dać kilku wskazówek, jak porządnie żyć. Bóg nie przyszedł być pocieszaczem w twoich życiowych kłopotach. Bóg cię przyszedł zbawić. A ty potrzebujesz zbawienia? Ty wiesz, że potrzebujesz zbawienia? Dlatego mówiłem o arii Va pensiero, bo można słuchać Ewangelii o zbawieniu jak arii. Ładne to. Ale my nie jesteśmy klubem melomanów. Albo, nie wiem, miłośników starożytnej literatury bliskowschodniej. Dlatego puściłem By the Rivers of Babylon, bo można sobie do największych swoich życiowych nieszczęść przytupywać jako tako w życiu. No nie jestem idealny, ale jakoś sobie radzę. Nie jest źle. Wiecie, tekst tego psalmu jest przecież rozpaczliwy. Nad rzekami Babilonu siedzieliśmy płacząc na wspomnienie Syjonu. Słyszycie to w piosence Boney M? Wszyscy do niej tańczyliśmy i świetnie żeśmy się bawili wiele razy w życiu pewnie. Można sobie na zgliszczach swojego życia, na zgliszczach swojego serca potańcowywać. I żeby było jasne, nie mam nic do Boney M, nie? Tylko chodzi o to pytanie, czy ty wierzysz w Jezusa? Czy ty wierzysz, że On jest Zbawicielem? To znaczy, czy ty już wiesz, że potrzebujesz zbawienia, że jesteś skończonym grzesznikiem? Że siedzisz nad rzekami Babilonu i do tego Babilonu poszedłeś przez własne grzechy, jak Izrael. I że Bóg cię chce wyprowadzać z tego Babilonu nie dlatego, żeś na to zasłużył. Bóg cię chce zbawić nie dlatego, że jesteś tego warta, jak mówi reklama szamponu. Chyba szamponu, tak? Nie, czy jakichś kosmetyków, tak? Jesteś tego warta. Nie, nie dlatego Bóg cię chce zbawić. Zobaczcie, w, te, w tym pierwszym czytaniu to jest niesamowicie ważny moment przymierza między Bogiem a Jego ludem.
Oni idą do Babilonu w niewolę, w śmierć, w zatratę z powodu własnych grzechów. To nie jest kara Boga, to nie jest zemsta Boga. To są konsekwencje ich grzechów, ich wyborów. W tamtym wypadku sojuszy politycznych, jakie zawierali. Tego, że słuchali wszystkiego i wszystkich, we wszystkim pokładali nadzieję, we wszystkim szukali dla siebie korzyści, tylko nie w relacji z Bogiem. Bóg szanuje wolność człowieka, więc im pozwala zakosztować skutków ich wolności, ich wyborów. Ale zobaczcie, w tym pierwszym czytaniu nie było ani pół zdania o tym, że oni w tej niewoli otrzeźwieli, nawrócili się, zmienili się. Już są warci, do, warci tego, żeby ich sprowadzić z powrotem do Izraela. Nie. To jest całkowicie inicjatywa Boga. To On pobudza Cyrusa, pogańskiego władcę, żeby im pozwolił wrócić. Nie ma żadnej zasługi z ich strony, nie ma żadnej ich inicjatywy w tym. Wierzysz w Jezusa? Wierzysz, że On taki do ciebie przychodzi, właśnie w taki sposób działa w twoim życiu? Są takie momenty, kiedy Pan Bóg nam się pozwala niesłychanie brutalnie skonfrontować z prawdą o naszym grzechu. Może nieraz Pan Bóg dopuszcza momenty tej brutalnej, bolesnej konfrontacji po to, żebyśmy wreszcie odkryli, że On jest Zbawicielem. Ten, kto nie przyjmie tej prawdy, jest potępiony. Nie dlatego, że Bóg się na nim mści, tylko dlatego, że póki ja nie wiem, że potrzebuję Zbawiciela, nie doradcy, nie kogoś, kto mnie poklepie po plecach, ale Zbawiciela, kogoś, kto mnie uratuje, to się nie dam uratować. Ktoś, kto nie wie, że potrzebuje pomocy, kto nie uznał, że potrzebuje pomocy, nie jest w stanie jej przyjąć. To aż za dobrze wiemy. Nauczeni tego na różnych przykładach w życiu. W połowie postu Bóg przychodzi z tym pytaniem, czy wiesz, że potrzebujesz zbawienia? Czy wiesz, że w poście nie chodzi o drobny lifting twojej osobowości? Czy wiesz, że jesteś skończonym grzesznikiem, biedakiem, nędzarzem? Że twoje grzechy to jest śmierć, w której siedzisz na własne życzenie i nie wyjdziesz z niej własnymi siłami. Jak to wiesz, to Bóg ma dla ciebie odpowiedź w swoim Synu. Bóg pragnie odwiecznie tej odpowiedzi udzielić tobie konkretnie. Dał swojego Syna jedynaka. Tak mu zależy.
A my patrzymy na Jezusa na krzyżu, trochę znudzeni, bo to już było. Tak się drapiemy po głowie, nie? Przesadził trochę, a to trzeba było aż tak? Tak, trzeba było. Dla ciebie. Tylko pytanie tej liturgii, tej niedzieli, tego słowa jest takie, czy ty już o tym wiesz, czy pozwolisz sobie o tym wiedzieć. To nie jest doświadczenie przyjemne. To jest doświadczenie paschalne. To znaczy takie, które rzeczywiście da ci życie. Zbliżamy się do uroczystości świętego Józefa. Józef jest dla nas wzorem wielu rzeczy, patronem w wielu rzeczach. Jest dla nas wzorem czułości, jest dla nas wzorem brania odpowiedzialności, wzorem ojcostwa, wzorem męskości, wzorem budowania relacji rodzinnych, także wzorem takiej miłości, która się nie pcha na pierwszy plan, która potrafi siebie zatrzymać w cieniu, w milczeniu. Ale myślę, że w tych najbliższych dniach potrzebujemy Józefa szczególnie jako tego, któremu anioł powiedział: Ty nadasz mu imię Jezus. Potrzebujemy Józefa jako patrona w tym zmaganiu się o prawdę, że Jezus to znaczy Zbawiciel, Bóg zbawia i że ja jestem tym, który rzeczywiście potrzebuje zbawienia. Prośmy Józefa, żeby tak jak on nadał imię małemu Jezusowi, tak żebyśmy my potrafili, zechcieli rzeczywiście nadać Jezusowi Jego imię w naszym życiu. Bóg zbawia mnie, grzesznika, bo ja grzesznik, ja trup, potrzebuję zbawienia. Nie drobnego makijażu, nie lekkiej korekty postawy, zbawienia. Problem z Bogiem jest taki, że my czasem chcemy od Niego dużo innych rzeczy. A Bóg zasadniczo to, co przynosi nam, to, co chce nam dać, to jest zbawienie. I stąd czasem może nieporozumienia między nami a Nim. Niech nam Józef w tych najbliższych dniach, na tym śródpościu, na którym się znajdujemy, zbliżając się coraz bardziej do świąt paschalnych, pozwoli odkryć, pomoże odkryć Jezusa Zbawiciela, mojego Zbawiciela, Twojego Zbawiciela. Amen.